No nie wiem, Sławek, to ty, ty przecież ty zamawiałeś silnik, przecież ty montowałeś silnik, ty wystawiłeś fakturę za montaż silnika, a teraz ja woduję jacht, wiesz, w Ustce, w porcie i mam od, od dołu dziurę na pół metra. Dzisiaj jadę do Ustki, do stoczni Caravela, gdzie po dwóch latach starań, zabiegów, zakupów, prac zwodujemy naszą piękną karawelę. No i tutaj przypomina mi się oczywiście historia mojego ojca, który czterdzieści lat temu budował swój jacht. Na rondzie Starzyńskiego w Warszawie stał z masztem na stopa, próbował przedostać się do Ostrołęki. Finalnie został zabrany przez jakąś ciężarówkę z drewnem i dotarł. My w tym roku czekaliśmy sześć miesięcy na dostawę masztu z Francji, więc też taka bardzo, bardzo uroczysta chwila. No i dojechałem do Ustki po całych sześciu i pół godzinach ciężkiej podróży. Jestem w Ustce, dojeżdżam do portu. Mam nadzieję, że stocznia zaczekała z wodowaniem na mnie. Bardzo chciałbym w tym uczestniczyć, ponieważ tam jest montaż płetwy balastowej, montaż masztu i włożenie jachtu do wody, więc strasznie spragniony tego uczestniczenia w tym wydarzeniu. Kiedy wy widzicie jacht, widzicie żagle, uśmiechniętych żeglarzy, przygodę. Kiedy ja widzę jacht, widzę tysiące kilometrów przejechanych w nocy i w dzień, użeranie się ze wszystkimi dookoła. No, także jak widzicie, o drugiej wyjazd z Warszawy, o dziewiątej dojazd do Ustki. Jest godzina dziesiąta trzydzieści. Jeszcze daleko przed nami. Chyba dzisiaj na mecz nie zdążymy. No i mamy to. Karawela jest już na wodzie w usteckim porcie. Maszt jest postawiony, balast przykręcony. Teraz tylko obmiar żagli, produkcja czarnych żagli z piękną białą kotwicą. Ostatnie, ostatnie sprawy takie kosmetyczne i można ruszać w rejs.